Błagam wszystkich rycerzy, bo niektórzy są coś nie tak w klepkim poddachu. Słuchacie różnych kapłanów zachodu, ludzi podzi, po internecie puszczacie niestworzone rzeczy o Janie Pawle drugim. Uczę was całkiem czego innego, a wy jak diabły przekazujecie złe wieści dalej. Przecież szatan nie da spokoju temu wszystkiemu, co zrobił za dwadzieścia siedem lat Jan Paweł drugi na ziemi. I dziś ci wszyscy, którzy rozsyłają takie kręte maile przez do koleżanek, kolegów, z tego się trzeba spowiadać, bo ty niszczysz Kościół. Ty jesteś odrodzone dziecko Kościoła. Kto mi nastaje na papieża Jana Pawła drugiego, bo siedzę w internecie, otrzymuję wiadomości i to otrzymuję od moich ludzi. Wy się musicie udać do lekarzy. Jeśli wy uderzacie w głowę Kościoła i takie świństwa, plugastwa przesyłacie, by tylko poinformować, przecież szatan działa przez ciebie. Przecież oni nie śpią. Robią takie ordynarne, wulgarne plakaty o naszym papieżu Janie Pawle drugim. On im wyrwał tyle milionów ludzi. A wy dziś, Polacy, macie wątpliwość. Wielkość i świętość papieża Jana Pawła drugiego jest, moje ukochane maciołki, posłuchajcie, co mówi Matka Boża. I tu bardzo uważać, jeśli mi ktoś by po papieżu coś podał do ręki negatywnego, nie, że tak otrzyma, tylko z pięści prawo sierpowej. Bo to trzeba skrócić. I to do bab woła, bo one są zawsze wścibskie i tylko zamęć ją, bo to mi one tylko przysyłają takie maile. Bo musi wszystko wiedzieć, a gdzie wiara? Bo tak inni piszą. To ubierz, babo, wór pokutny i pokutuj. Powtarzam słowa Matki Bożej, bo jest na ziemi polskiej niedobry trend zbicia całego kierunku dorobku papieża. Pokazuję wam zawsze analizę w wypełnianiu na naszym papieżu. Macie Antoniego Socci książki, czytać jego. Co wy myślicie, że wrogowie Kościoła będą pisali pobożnie o papieżu?
I wy jeszcze chcecie na głowę Kościoła uderzyć? Bo ja tylko wysyłam, będzie jedna z drugą tłumaczyła. Jesteś odpowiedzialna za te dusze, które mi widziały te maile i oglądały. Oto słowa Matki Bożej o naszym papieżu. Pomyślcie o gorliwości apostolskiej ostatnich papieży. Przede wszystkim mego papieża Jana Pawła drugiego, który do wszystkich narodów zaniesie na ziemi, niesie zwiastowanie Ewangelii. Wiecie, co to? On miał ponad dwieście pielgrzymek, czasami do dwóch tygodni, wypowiedzieć kilka kazań dziennie, celebrować mszy święte, przyjmować ludzi, każdego szedł błogosławił. Wiecie, jaka to była ofiara pracy i wam jeszcze mało? Tyle jest, dawałem wam dowodów, że na tym papieżu wypełnia się. Dla mnie jest to biblijny Eliasz na te cywilizacje czasy. A wy macie problemy, czy błogosławiony, bo tam gdzieś coś mówiono. To o tobie się nie mówi? O mnie nie mówią? Co wy chcecie, żeby wszyscy papieżowi klaskali? Macie zewrzeć szeregi, jeden przy drugim i bronić mi tego papieża i świętej pamięci.